Dziewczyny, chcę Wam pokazać, jak ta paletka wygląda, bo jest naprawdę przepiękna. To jest opakowanie zewnętrzne, taki kartonik, spójrzcie. Jest dość duża i jest dość taka solidna, ciężkawa. Tak się prezentuje z tej strony. Teraz ją otworzę. Wyciągamy. I tak się prezentuje już cała paletka. Tu mamy jeszcze w środku taką ulotkę. Pokazane są te cienie, opisane oraz przedstawione są paletki, jakie były po prostu produkowane od lat, aż po 2017. Wszystkie serie właśnie ten Natural Eyes. I tu mamy przykładowe makijaże, jakie możemy stworzyć właśnie tą paletą. Tak to się prezentuje. Opakowanie zewnętrzne wygląda tak. Jest kartonowe, to jest karton ogólnie cały, natomiast te wszystkie tutaj wzorki oraz napisy, tak, i Too Faced też, są odstające, takie pluszowe, tak jakby z materiału. Tak to się prezentuje z tej strony i z tej tak. Tutaj już są płaskie, już nie ma wypukłości tutaj po tej stronie, tylko po tej. Obramówka złota. Tak się prezentuje. Teraz otworzę, pokażę Wam, jak ona się prezentuje właśnie w środku. Po tej stronie oczywiście mamy duże lustro, które nie zniekształca. Jest naprawdę bardzo fajne, w sporej wielkości, więc można się spokojnie przy nim pomalować. A w środku cienie prezentują się tak. Mamy 30 pięknych kolorów, przepięknych, zróżnicowanych, ale w takim neutralnych, naturalnych barwach po prostu. Do makijaży zarówno dziennych, zarówno wieczorowych, ale myślę, że pasujące po prostu każdej dziewczynie, do każdej tęczówki. Można tutaj wiele, wiele makijaży zrobić. Takich ładnych, stonowanych, ale też żywszych. Z tego co widzę, mamy tutaj przynajmniej 4 wykończenia. Są cienie kompletnie matowe, są cienie satynowe, są cienie perłowe oraz perłowe z drobinkami. I te z drobinkami częściowo mają większe drobinki, częściowo mają mniejsze. Także tutaj mamy naprawdę wiele, wiele wykończeń. Cienie są naprawdę boskie. Mam nadzieję, że dobrze tutaj będziecie widziały. Tak się prezentują.
Jeszcze tą paletkę nie używałam, jeszcze nawet nie swatchowałam tych cieni, bo aż mi szkoda, normalnie szkoda mi tutaj paluchów wsadzać. Bo ona jest po prostu piękna i te cienie są takie prześliczne i jak są takie nieruszane, to naprawdę cudownie to wygląda. Teraz Wam ruszam tą paletką, żebyście zobaczyły, które z nich mają jakie wykończenie, bo to widać. Mamy i matową, taką prawie że biel, taki złamany biały kolor, to jest ten, taki jaśniutki właśnie beżyk na całą powiekę. Mamy tutaj odcienie różu, odcienie fioletu, również rudy przepiękny cień, ten taki złoto, można powiedzieć różowy. Tu mamy dwa przepiękne matowe cienie w załamanie powieki, ten również tutaj taki brązik, bardzo ładny. Ciemny brąz matowy, czerń matową. To są właśnie te matowe wszystkie tutaj cienie. Natomiast reszta to są cienie takie na powiekę całą, na przykład ruchomą. Można na przykład zrobić sobie makijaż na szybko jednym cieniem, spokojnie. Ciemne brązowe cienie, błyszczące, mniej błyszczące, bardziej z drobinkami. Także tutaj mamy naprawdę do wyboru, do koloru. I myślę, naprawdę myślę, że każdej tęczówce te cienie będą pasowały. Są naprawdę boskie, są takie uniwersalne po prostu. Więc tak to się prezentuje. A więc ja teraz porobię swatche <laughs> na ręku. Pierwszy raz będę je dotykać w ogóle. A przy okazji będę Wam pokazywać makijaże. Na pewno tą paletką się nie jeden makijaż jeszcze pokażę. Więc zapraszam Was do dalszej części.
Paletka po swatchach. <laughs> Powiem Wam, że środkowy rządek robiłam oddzielnie. Pokazałam Wam te razem cienie oraz te, a ten oddzielnie i teraz mam tylko właśnie ten środkowy rządek tutaj zesłoczowany i spójrzcie. Czyż to nie jest piękne? Zobaczcie, jak one się mienią, te cienie. Jakie kolory w ogóle mają przepiękne. Patrzcie na to. Coś niebywałego. Naprawdę przepiękne są. Przepiękne. Mienią się cudownie. <laughs> No, więc tyle. Tak się prezentuje cała paletka już zesłoczowana. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę są genialne. Nie dość, że piękne kolory, naprawdę przepiękne, idealne. <laughs> No kurde, wszystko tutaj jest. Naprawdę wszystko. To pigmentacja tych cieni matowych, po prostu masełko, zobaczcie. Tutaj mam ten jasny cień. Cudowny. Naprawdę bardzo, bardzo wysoka pigmentacja. Świetne cienie. Albo ten jest też przepiękny. O Jezu, tu miałam już czarny cień na sobie, <laughs> poczekajcie. O tak. Zobaczcie. Tu Wam zrobię na przykład swatch tego. No jakość jest boska, po prostu boska. Cienie są genialne, piękne. I ta paletka nie pachnie. A tamte wszystkie czekoladki pachniały, a ta nie pachnie. Ale jest no po prostu nieziemska. Nieziemskie cienie, naprawdę. Jedna z ładniejszych paletek, jakie w ogóle miałam.